Wszystkie programy i wydarzenia sportowe są również dostępne w serwisie Canal Plus Online. Oglądaj, jak Ci wygodnie.
NBA! Mam wyższy głos teraz, nie wiem dlaczego. To jest moje cardio na ten rok.
Jest ze mną Łukasz Lotek Lodkowski, witam cię serdecznie.
Siemanko, siemanko.
Dzisiaj konkurencje koszykarskie, MVP gra. Kiedy ostatni raz kosza grałeś?
Oj, właśnie niestety z pół roku temu, ale pamiętajcie, oglądajcie NBA! NBA! NBA!
Dobra, idziemy.
Uczestnik ma do wykonania 5 rzutów wolnych, odwzorowując styl wybranych koszykarzy. 4 za 3 punkty i jeden ostatni z zamkniętymi oczami za 5 punktów.
Dobra, na Jeremiego jedną ręką.
Eric Gordon also back out there.
Aż kurwa! Przepraszam.
Drugi rzut jest na Chanasa.
Dobra. Boże!
Wiesz, co Kevin Durant robił? Jak żeby trafiać, plecki rozluźniał, tak wiesz, możesz shake zrobić, słuchaj.
No?
That's pretty cool of you to do this.
Trzeci rzut z wiadra Rick Barry, tak rzucam, oko tygrysa, lecisz.
Rick Barry?
Oj, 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 oj.
Boże!
Na Shaquille'a O'Neala. No Może tym się uda.
Na Shaquille'a O'Neala? Płasko.
Poczekaj. Poczuj się jak Shaquille O'Neal z wielką dłonią. Jak to Shaq rzuca?
On tak na paluszkach to ustawiał, nie?
A Jezus Maria!
Boże, nawet tym!
Słuchaj, Michael Jordan z zamkniętymi oczami.
Za 4 punkty.
Za 5 wierzę, że nie będziesz podglądał.
Dobra. Słuchaj, ja jeszcze zerknę przed rzutem, bo on tak sobie patrzył, on patrzył, nie? I potem zamknął po prostu i rzucił.
Tak jest, zobacz, i 5 punktów zdobyłeś. Gratulacje, rzuty wolne są czasami trudniejsze niż takie, wiesz.
Tragedia. Tak, a tu jeszcze kamery są, wiesz, nie wiem, czy ludzie wiedzą, że są kamery w ogóle.
No chyba wiedzą.
Konkurencja zaczyna się od slalomu z piłką między obrońcami. Następnie zawodnik oddaje rzut do kosza, ma 3 próby. Kolejno tyle samo na celne podanie piłki do celu. Następnie biegnie tyłem, wskakuje na kangura, którym skacze do Dimana, którego musi pięciokrotnie okrążyć z piłką. Zakończenie konkurencji następuje po trafieniu do kosza z dwutaktu i zatrzymaniu zegara przyciskiem. Czas zawodnika zaliczany jest do punktacji końcowej.
Gotowy jesteś? Odpalaj czas.
Jestem gotowy.
Ja też. Jedziesz! Jedziesz! Ale idzie, dobry! Dobry! NBA, teraz rzucasz stąd, fik. Masz jeszcze 2 rzuty. Oko tygrysa. Idziesz dalej, super. 3 podanka. Ale idzie, zobacz. Patrz, jak to trenował wcześniej, ale kozłem chciał. Od razu walnij, prosto w kamerę tam. Lecisz dalej. Tyłem, tak jest, bieg tyłem i Grzesiem teraz, Grzesiem do Dimena. <laughs> Dawaj, dawaj, jedziesz.
Mam wyższy głos teraz, nie wiem dlaczego.
Dawaj, dawaj. Pięknie! Dawaj, 5 kółeczek. 5 kółeczek, kończysz dwutaktem. I musisz...
Ile jest?
3, chyba, 3, 4, zrób jeszcze jeden. Zrób jeszcze jeden i idziesz na dwutakt. I idziesz na dwutakt, musisz dotknąć gonga, jak trafisz. Dawaj, kończymy tutaj. Brawo, jak się czujesz? Brawo.
To jest moje cardio na ten rok.
Ale dobre cardio, nie?
Bardzo dobre.
Dałeś radę, fantastyczny tam...
Grzesiu dał radę, ale o podanie nie weszło.
A dlaczego kozłem chciałeś podawać?
Nie myślałem, że łatwiej będzie.
Uczestnik ma do oddania 11 rzutów z różnych odległości, po 3 z dwóch narożników, 3 na wprost kosza, po jednym hakiem z narożników trumny i na koniec bonusowy rzut małą piłką do miniaturowego kosza trzymanego przez Kamila. Rzuty zwykłymi piłkami punktowane są za 2 oczka, a czarnymi tak zwanymi moneyballami za 4.
Let's go. Poszło, pierwszej. Ale idzie, zobacz, jak się trafisz trzeci, zapali się, brawo, fula masz, jeszcze hakiem poszedł. Ale NBA, dawaj truje.
Aj, aj, aj.
Tam się na zielono, na złoto zapaliło wszystko. Patrz, truja idzie pierwsza, ale idzie, brawo Łukasz. Galoty tak zwane wpadły. Znowu galoty, patrz, trzecia idzie. Ale poszedł, dawaj, lewym hakiem doszedł Karim Delotek, lewką poszedł.
Aj, aj, aj. Ja tej ręki nie czuję nawet.
Dawaj, dawaj, masz dużo jeszcze czasu, masz 20 ponad sekund, przymierz. Piękny rzut. Bardziej z biodra, bardziej z biodra musisz. <laughs> Dawaj. Pięknie, uuu, to dopiero galoty. Siata tańczy, siata tańczy, brawo, pięknie, zobacz, jeszcze 15 sekund zostało.
O! To możemy pogadać sobie, słuchaj. Jakbyś kanapkę zjadł.
Zasady są proste. Ich zadaniem jest odpowiedzenie poprawnie na jak największą liczbę pytań w ciągu 24 sekund. Za poprawną odpowiedź jest 1 punkt.
Który zawodnik jest umieszczony na logo NBA?
West.
Czy Chicago Bulls są jedyną drużyną sięgającą po tytuł 3 razy z rzędu? Tak, nie.
Nie.
Ile jest dywizji w NBA? 5 albo 6?
6.
Prawda czy fałsz? Kobe Bryant został wybrany z pierwszym pikiem draftu NBA.
Fałsz.
Co oznacza skrót MVP?
Most valuable player.
Wymień jednego zawodnika, który osiągnął quadruple double.
Draymond Green? Strzelam.
Uczestnikom prezentujemy 6 powiązanych z koszykówką popularnych utworów w specjalnej aranżacji muzycznej. Za poprawne wskazanie tytułu jest 1 punkt, podobnie jak za wskazanie wykonawcy.
Rozumiem, o co chodzi.
Uwaga, puszczam.
Jump around. Jump Around i zespół Jungle coś tam?
Dom bólu.
Jak?
Dom bólu.
House of Pain.
Brawo!
I feel good. I feel good. <laughs> Ale wykonawcą oryginału czy co tego? James Brown.
No brązo... Brawo, <laughs> brawo.
No.
Okej, następne.
In New York. Oj. <laughs> Alicia Keys?
Brawo.
Empire State of Mind?
Brawo.
Can't Touch This. MC Hammer.
Brawo.
We Are the Champions Queen.
Brawo. I ostatnie, może posłuchamy sobie do końca.
Dobra.
Zostało 6 sekund. Okej.
Eye of the Tiger, ale nigdy nie pamiętam, kto to wykonuje.
Brawo. Ci, co przeżyli.
A, Survivor.
Brawo.
No.
Zadaniem uczestnika jest odtworzenie legendarnej akcji wprost z parkietów NBA. Liczba prób nie jest określona, a za poprawne wykonanie zawodnik nagradzany jest 10 punktami.
Proponuję ci Jeremiego Sochana, który zrobi przepotężny wsad przeciwko.
Domantasowi Sabonisowi. Ciekawe, czy będę w Shaqtin' Fool, jak tutaj coś nie wyjdzie. No, srogo.
2 plus 1.
Srogo.
Nie wiem, co tam. No, a tu zobacz, patrzę się, zobacz ty.
Pewnie ty. <laughs> No to będzie pierwszy wsad w moim życiu, także... Tak, dwa kozły w tą.
Piłkę ma gdzieś tutaj nad główką, jakbyś solił, tak jest.
O tak, nie? Potem dwa kozły w tą, pivot w prawo, z lewej na prawą, dwutakt i wsad!
Dwa kozły w tą, obrót, piona do mnie. Tak jest. Dawaj teraz, dawaj teraz.
Najprostsza rzecz! Najprostsza rzecz! Dobra!
Ostatnia konkurencja, dawaj teraz.
Dobra! Lecimy, lecimy!
Dawaj, Jeremi. Idzie.
Prawie!
Co ci wypadło?
Kamera. <laughs> Ząb mi wypadł. Jeszcze raz.
Ale jeszcze raz, energia.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Nie, ale mocniej.
Dobra, kurwa!
Teraz!
A, kurwa! Przepraszam, przepraszam, tu nie przeklinam, ja wiem.
Czekaj.
NBA!
Dawaj, jedziesz. Teraz, Łukasz. Tak jest! Dawaj pionę. Dziękuję ci bardzo.
Bardzo dziękuję.
Ku chwale koszykówki zapraszamy wszystkich kibiców do oglądania NBA w Canal Plus.
Tak jest. NBA!
NBA w Canal Plus. Do zobaczenia. Łukasz Lotek Lodkowski był gościem MVP Gra.
Do zobaczenia.
Wszystkie programy i wydarzenia sportowe są również dostępne w serwisie Canal Plus Online. Oglądaj jak Ci wygodnie.